W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Bracia i siostry czuwający, dwie myśli. Jak to właściwie jest z tą jednością? Tak sobie myślę. I z tymi językami. Bo to mamy w Księdze Rodzaju w jedenastym rozdziale mieszkańców krainy Szinear, mówiących tym samym językiem, mających tę samą mowę, te same słowa, te same znaczenie. Ludzi, którzy powiedzieli sobie, zbudujemy sobie miasto, zbudujemy sobie wieżę, która dosięgnie nieba. I Pan wkracza, żeby im te języki pomieszać, czyli żeby wprowadzić nieład, żeby się nie mogli dogadać. A Duch Święty, kiedy zstępuje, sprawia, że mówią wieloma językami w tym znaczeniu, że są zrozumiani. Partowie, Medowie, Elamici i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy rozumieją tych, którzy mówią. No to z jednej strony Pan Bóg miesza języki, z drugiej strony obdarza zrozumieniem języków. Jaka jest różnica? Różnica jest w zasadzie podstawowa i o tę różnicę właśnie rozbija się całe nasze życie i walka o zbawienie. A mianowicie to jest różnica pomiędzy tym, co Boże, a tym, co ludzkie, między światem a wiecznością. Bo te nasze modlitwy, spotkania, także i sprawowanie Najświętszej Ofiary, którą Bóg nam daje jako w pokarm na drodze do zbawienia, no wszystko jest po to, żebyśmy mogli żyć w Bogu na wieki. Bo jeśli nie, to w ogóle szkoda naszego czasu, już byśmy się wyspali, nie? O tej porze przeważnie. No to tylko o to chodzi, żebyśmy żyli w Bogu na wieki, bo, bo jeśli tego nie, to, to nie będzie celem tym najważniejszym, ostatecznym, no to możemy jakieś cele pośrednie osiągać, ale one nie będą spełnieniem. No i właśnie ci w Księdze Rodzaju to właśnie stawiali sobie takie cele, które nie mogły być spełnieniem, bo one wynikały z ducha tego świata. Powiemy z pychy człowieka. No teraz to jestem mocny. Ja pamiętam, może niektórzy z was, przynajmniej starsi, może jeszcze pamiętają, jak to nam tłumaczono w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Światopogląd naukowy, nowoczesność w przeciwieństwie do, do średniowiecza. Zresztą ta dialektyka potem się powtarzała i powtarza do dzisiaj u nowoczesnych, którzy mówią ci to są średniowiecze. Nie wiedzą, o czym mówią, ale, ale chodzi mi o to, że to, co jest oparte o, co wyrasta może tak z człowieka, co wyrasta z samego człowieka, czyli człowieka, który ma w sobie to umiłowanie siebie, tak? Ten egoizm, ma w sobie tą pychę. To przy wszystkich zdolnościach, przy całym rozwoju umysłu ludzkiego, zdobyczach umysłu ludzkiego, techniki i tak dalej, no to tylko może budować wieżę, którą wydaje mu się, że nieba dosięga. A no, no może dosięgnąć tylko tyle, ile widzi. A więc wciąż jesteśmy, jesteśmy w pewnej nieprawdzie, czyli gonimy za czymś, co nie jest prawdziwe, co tak naprawdę nie jest realne, czyli nie jest wartościwe, wartościowe. Natomiast kiedy nastąpiło zesłanie Ducha Świętego, to ci, którzy otrzymali dar Ducha Świętego, a także Kościół dzisiaj i my dzisiaj, mamy być przepojeni Duchem Świętym, Duchem Bożym i myśleć po Bożemu.
To jest trochę tak jak wychowaniem dzieci. No, patrzymy na dzieci w szkole czy w kościele i widzimy różnicę. Z czego to się bierze? No przecież chyba nie z biologii, tak, tylko z wychowania. No czym skorupka za młodu nasiąkła? No, więc właśnie, co w sobie ma to dziecko? Ma to, co otrzymało od swojego ojca czy swojej matki, od swojej sytuacji rodzinnej. I teraz Duch Święty właśnie nas uzdalnia do tego, żebyśmy patrzyli na nasze sprawy, na nasze życie, na nas samych, patrzyli po Bożemu. Czyli patrzyli oczyma Bożymi, tak jak Bóg na nas patrzy, a Bóg pragnie naszego zbawienia, czyli tego, byśmy żyli w Bogu na wieki. A zatem Duch Święty pozwala nam nie budować miraży takich czy innych wież, ale budować to, co jest prawdziwe, czyli budować drogę do świętości, drogę do zbawienia. I dlatego przyjmując dary Ducha Świętego, prosząc o te dary dzisiejszą noc, ale nie tylko, tylko każdego dnia, otwieramy się na Boże prowadzenie. Bo to wtedy nie ja, nie moja własna miłość, nie moja pycha, ale Pan, który udziela mi swego ducha, mnie prowadzi w Jego mocy i światłości dla mojego umysłu i serca. I wtedy rozlewa się ta woda, która daje życie. Woda daje życie, bez wody nie ma życia. A zatem kto spragniony, mówi Jezus, niech przyjdzie do mnie i pije. Życzmy sobie wszyscy nawzajem, byśmy byli spragnieni, by to pragnienie w nas nie wygasło, byśmy byli spragnieni i pili wodę, którą daje nam Chrystus, którym jest moc Ducha Świętego. Niech Kościół, który się gromadzi tej świętej nocy, otworzy się na działanie Ducha Świętego i da się prowadzić Jego mocy i w Jego świetle. Amen.